Przedstawiamy Wam nowość w naszym salonie. Masaż trychologiczny. Trychologia to dziedzina nauki zajmująca się diagnozowaniem i leczeniem dolegliwości związanych z włosami i skórą głowy. W Yasumi opracowaliśmy masaż kompleksowo obejmujący twarz, szyję, uszy, a także stanowiący podporę głowy, mięśnie szyi, karku i ramion. Do masażu wprowadziliśmy elementy japońskiej terapii manualnej SHIATSU, polegającej na uciskaniu kciukami punktów akupresurowych. Jednym z głównych czynników wypadania włosów jest stres. Badania naukowe wykazują, że na tle silnego stresu oddziałującego na ludzki organizm przez dłuższy czas zaburzeniom podlega gospodarka hormonalna. Przez co zaburza się także cykl wzrostu i życia włosów, co skutkuje osłabieniem mieszków włosowych, a następnie postępującym łysieniem. Podczas masażu wpływamy na odprężenie mięśni twarzoczaszki oraz podtrzymujących mięśni głowy. Stymulujemy również produkcję endorfin, czyli hormonów szczęścia, i jednocześnie obniżamy kortyzol, czyli hormon stresu. Masaż trychologiczny jest dla każdego, nawet dla kobiet w ciąży, które są w drugim trymestrze, dla osób borykających się z nadmiernym wypadaniem włosów bądź ich powolnym wzrostem oraz osób zmagających się z nawracającymi migrenami lub silnym stresem. W ofercie gabinetu posiadamy również zabiegi, dzięki którym możemy kompleksowo zająć się skórą głowy, od oczyszczania jej po stymulację wzrostu włosów.